Zmienimy sobie jeszcze scenę, co by czat mógł się przywitać i przejdziemy sobie przez całą generalnie stronę zapowiedzi. Dużo zmian, dużo bardzo ciekawych zmian. Usunięcie enchantów na hełmie, ultimatum wraca, nie będzie już metamorf. Generalnie zmiany na plus tego, co widzimy. Plus sama mechanika ligowa przypomina mi trochę nie ultimatum, Synthesis w jakiś sposób. Jestem bardzo ciekawy. Plus dostajemy trzy nowe ascendencje, co jest w ogóle czymś chorym, że każda klasa postaci dostaje jeszcze jedno dodatkowe ascendencji. Affliction, tak jak mówiłem, to jest, ta, to jest po prostu liga, w której będziemy przemierzali przez takie, taką mgłę, będziemy spotykali świetliki, które będą nas prowadziły w pewne miejsca i w tych miejscach będziemy mogli trafić na różne rzeczy, typu bossów, typu jakieś dodatkowe dropy. <clears throat> Generalnie dużo rzeczy tam ma być w, w tych miejscach. I na pewno tak tutaj są te świetliki naokoło, które będą nas gdzieś tam osłaniały przed tym, przez mgłę, no w sumie to jest mgła. Będzie również jakiś nowy boss zupełnie, jakiś endgame'owy, zobaczymy, co to będzie. Ale tak, również kiedy wychodzimy z tego Wildwooda, z tego lasu, to świetliki wlatują nam również tak jakby na mapę i będą naskakiwały na mobki, więc będą trzy kolory tych świetlików. Jeden będzie odpowiedzialny za quantity, jeden za rarity, jeden za dropienie currency. Również mogą one wlecieć w bossa, więc zapewne będziemy chcieli wejść do Wildwooda jak najszybciej, żeby jak największa ilość mobów była zarażona świetlikami. No i właśnie tutaj o tym mówią, że kiedy wychodzimy z Wildwoodu, to wispy wlatują nam po prostu w mobki, jakoś tam ulepszają. Mamy tutaj tą ascendencję, o którą mówiłem. Ascendencji będą trzy. Jedno z nich wygląda naprawdę ciekawie. To ascendencji, które możemy, bo tak, jedna ascendencji będzie od potek, będziemy mieli specjalną potkę, która będzie nam dawała różne efekty i to ascendencji dla mnie najmniej przemawia, bo tracimy jeden slot potki. Drugie ascendencji miało być ascendencji, które polegało na czym? Tak, to jest to z tymi potkami, które dzielą na broń. Więc tak, pierwsze bazuje na potkach i możemy zobaczyć, że te potki będą wpływały jakoś na nasze bronie. Na przykład tutaj zawsze mamy stuna, kiedy przeciwnik jest full life, mamy cooling strike'a, plus dodatkowo jakieś rzeczy, które typu dwanaście procent na to, że gdy zabijemy mobka, dostajemy jego mody na sześćdziesiąt sekund, taki mini headhunter. W ogóle tutaj mamy zmarkowani przeciwnicy nie mogą blokować ani supresować naszych ataków. Rare i unique przeciwnicy mają, mają znaczek na mapie, który będzie nam pokazywał na sto dwadzieścia metrów. Czyli to jest ekran, to było chyba sześćdziesiąt dwa ekrany dalej, mniej więcej. To może być spoko, jeżeli byśmy chcieli latać od paka rarów do paka rarów, gdzieś tam, nie wiem w sumie po co, ale będziemy poinformowani w jakiś sposób o tym. Def- obrona z naszego body armoru jest zdublowana, jeżeli nie ma w niej zasoketowanych gemów. Defense, czyli na przykład Energy Shield, jakbyśmy mieli chesta dziewięćset Energy Shielda, to z tym będziemy mieli tysiąc osiemset Energy Shielda na chestie. Niewykorzystywanie socketów to może być dość problematyczne. I tu możemy sobie wybrać, bo jeżeli nie mamy na armorze, to mamy double, jeżeli nie mamy w hełmie, to mamy elemental resisty, jeżeli mamy nic w glovesach, mamy więcej maksymalnego życia, a jeżeli nic nie mamy w butach, to mamy movement speed. To będzie spoko na przykład do jakiegoś, chyba najmniej socketów z takich dobrych buildów to T R zużył chyba najmniej i on nie potrzebował dużo socketów, żeby być dobrym buildem, więc być może on będzie mógł jakoś wykorzystać to bardzo dobrze. Sypię z głowy, jeżeli macie jakieś pomysły, to mówcie. Abyss Jewel Stacker to też jest dość ciekawe. Jeżeli byśmy mieli chest z Abyss Jewel socketami, to wtedy mamy, ale tam jest Defense Double, to i tak jakieś buildy, które bazują na hełmach i socketach jak najbardziej. No i jest tutaj na pewno kilka opcji, które będzie można fajnie wykorzystać. E, tak, tutaj jest to właśnie, że potki działają na nasze bronie. Kiedy uderzymy przeciwnika, dostajemy trzy charge, nie więcej niż raz na sekundę i trzydzieści procent więcej efektu flaszki, jeżeli uderzyliśmy ostatnio z tej broni. Ok, co w ogóle daje małe, małe notki. Ok, tutaj dają nam więcej quantity wispów, które będziemy znajdować, czyli to jest stricte do mechaniki ligowej. I te potki są silniejsze, jeżeli mamy puste sockety z flaszkami, osiemdziesiąt pięć procent. No będzie można pewnie to jakoś ograć na jednej potce, żeby się po prostu cały czas ładowała, a druga potką będzie właśnie ta potka. Barkskin Skill to nam pokazano, to będzie taki armor, który będzie nas obudowywał, jak nie będziemy dostawali hitów, to będziemy się zabudować w korzenie, które będą dawały nam armor, a jeżeli one nam zejdą, to będziemy mieli evasion rating. Jak najbardziej spoko. C W D T spoko, brzmi. I tu jest jeszcze szansa na w ogóle zavoidowanie, czyli że w ogóle nie dostaniemy obrażeń nie damage'ujących, przepraszam, nie dos-, nie dostaniemy do obrażeń, tylko zavoidujemy ailmenty i jakieś freeza, chilla, szoka i tym podobne. Wszystko zapisane w sumie niżej. Zredukowana czas trwania damaging ailmentów, czyli takich jak Poison czy Ignite. Dla Armor Stackera z Iron Reflexem jak najbardziej. Armor Stacker tutaj bardzo z tego zaplusuje. To jest Warden of the Magi. Drugie, czyli od trupów, gdzie gdy będziemy pochłaniać dane trupy, to będziemy dostawali większe obrażenia w danych przeciwników. Będziemy mogli nawet kupić sobie zwłoki u danego mastera. Będziemy mogli wykorzystywać ich na przykład podczas walki z bossami. Tak, tu jest Eldritch i tam było pokazane, że Maven również jest Eldritch. I zobaczymy, co tutaj mamy. Ravenous Skill i to chyba właśnie było to, gdzie możemy widzieć, jaki typ zwłoki mają. Na pewno to będzie na początku, będziemy musieli wiedzieć. Skille zużywają na koście życie zamiast many, a również rezerwują Remove all mana. Okej, to jest w ogóle Blood Magic po prostu. To jest zwykły Blood Magic. Czy to się czymkolwiek różni? To jest lepszy Blood Magic? Dlaczego? Nie no, jest Remove all mana. Tam też usuwa ci całą manę. Tam też jest efekt skilli, rezerwacji chyba, nie? Tam też masz perma, bo life reserve jest większy, tak? Dobra, to jakie było założenie tego? No, raczej chcemy mieć manę na aury, nie? Spele, które kastujesz, otrzymują siedemdziesiąt pięć twojego life costu, jeżeli ilość życia nie jest większa niż możesz zużyć. Jakiś Blade Vortex, Blade Vortex z Blood Magiciem. Tam Blood Magic trochę nie pasuje, no chyba że tu jest coś... Aha, usuwa cały Energy Shield. Otrzymujemy minus sześć życia per level, ale cały Energy Shield jest przeliczany jako życie. Czyli łatwo będzie zrobić buildy, które miały po jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści k życia z tym, myślę. Tak, Metamorfa nie ma. Dark Effigy Skill i chyba tego nie było. Czy to było, czat? Czy oni to pokazywali? Nie pokazywali tego, czyli nie wiemy zupełnie, co to jest. Okej, tu mam dodatkowo jeszcze Curse.
Curse, który jest Affliction skillem. To działa tak, że możemy na nasze miniony rzucić debuffa, który potem je rozsadza. Po prostu do tyle. I one eksplodują, zadając obrażenia. Pacify skill. To polega na tym, że gdy minie sześćdziesiąt, gdy mija sześćdziesiąt procent naszego curse'a, to przeciwnicy, z którymi walczymy, walczymy, przestają zadawać obrażenia. To jest giga ciekawe, jeżeli byśmy w stanie byli mieć bardzo krótki czas trwania tego curse'a i bylibyśmy w stanie wrzucać go jakoś z automatu, to w teorii zapewne można byłoby zrobić tak, żeby mobek nigdy nie mógł zadawać obrażeń, ten, który będzie miał na sobie curse'a. Tylko to będzie giga trudne do zrobienia i raczej ciężko będzie, żeby to cały czas używać. Ale chyba, żeby wydłużyć po prostu bardzo długość trwania curse'a, przetrzymać sobie te sześćdziesiąt procent, nie walcząc z nim, tylko sobie biegając naokoło niego, a potem po prostu go bić bez w ogóle straty jakiegokolwiek życia. I Penance Mark Skill. Tutaj markujemy jednego przeciwnika i naokoło niego będą pojawiały się fantazmy, kiedy go uderzymy i będą po prostu strzelały projectilami. To może być bardzo ciekawe do summonerów, taki buff do bicia gdzieś tam bossów. Jestem ciekawy. Trochę ta klasa jest chyba najgorsza z tych wszystkich, przynajmniej dla mnie. Może summonerzy będą mieli tutaj jakiś, jakiś fun. Okej, dobra, tutaj mamy, że spacyfikowani przeciwnicy otrzymują więcej obrażeń. Miniony, które biją spacyfikowanych ludzi, dostają onslaught. Nie, przepraszam, to Affliction. Okej. Jeden z curse'ów będzie dawał nam więcej obrażeń, drugi będzie dawał nam onslaught, a trzeci będzie dawał nam Vaal Soula do używania walowskich skilli i będą dawały więcej charge. Czyli wtedy możemy dać naszym minionom albo onslaught, albo dwadzieścia procent obrażeń, albo Vaal Soula sobie zbierać. Chyba najmniej dla mnie ciekawa z klas w sumie. dwadzieścia procent more to jest dużo. Dla Summonera jak najbardziej jest bardzo spoko, tylko że to jest na pacyfiście, a pacyfista to jest lobotomia, czyli to, że ktoś nie może bić. Nie wiem, to chyba mi się najmniej podoba. Nie podoba mi się wpychanie tutaj Blood Magica na siłę, żeby dostać jakieś plusy. Nawet jeśli to jest pięćdziesiąt procent Life Recovery Efficacy, to i tak ciężko będzie grać wokół tego. Chyba że zrobić naprawdę, naprawdę wystakowaną postać pod dużą ilość życia, ale to dalej trochę nie ma sensu, bo będziesz procentowo sobie zabierał manę. Nie wiem, nie wiem, co ty myślisz, szczerze mówiąc. Co ty myślisz, czat, o tym drzewku? Warlock of the Mist. I jego małe notki są na fioletowe te żyjątka. Do bani słabe. Blood Magic, weź graj pod Energy Shielda. W teorii może Szawronka z tym wróci do łaski, ale wtedy jest Blood Magic, więc i tak płacimy życiem. Musimy mieć wystarczającą ilość życia i rekupu. Kurde, to może być w teorii ciekawe, ale to trzeba było, to trzeba usiąść i na spokojnie pomyśleć. Arma Brand z H P stackingowym w teorii. Ciekawe, myślę, że to jest do rozkminienia coś ciekawego na tym, ale na ten moment jestem zbyt przebodźcowany rzeczami, żeby coś wymyśleć. No i trzecia, według mnie najciekawsza ascendencja z tych wszystkich ascendencji, która będzie miała w sobie sokety. I na przykład tutaj mamy Fortify'a i że nie możemy być spowolnieni. I to jest w ogóle jug-, połączenie Juggernauta z Championem. Kolejne mamy Raiderkę połączoną z Sabotarem, więc mamy więcej movement speed per frenzy charge i dostajemy, mamy szansę na otrzymanie mniejszej ilości obrażeń z area, więc te nody są dużo słabsze. I jak teraz pomyślimy o wszystkich ascendencji w grze, To pewnie Berserker będzie bardzo dobry z Rage'em, do nabijania Rage'a, tylko pewnie tam będzie co sekundę, więc to może być średnie. E, Tutaj też mamy kultystkę z Inquisitorem, więc niektóre z tych efektów mogą być naprawdę, naprawdę dobre. Explode Bleed z Glada może być spoko, będzie w takim małym drzewku i te właśnie rzeczy socketujemy w Charm socketach, które są tutaj. Challenger Charge mogą być bardzo dobre, tak, to prawda. Warbringer, Explode tego, z Chieftaina, pięć procent increase character size i dostajemy dodatkowy plecak. No, będzie dwudziestosocketowy taki dodatkowy plecak, który będziemy mieli, po prostu więcej socketów. To nie jest Ascendancy, to jest taki mini Ascendancy. Mamy jeszcze dodatkowo krzyk, który będzie dawał ekstra itemy z trupów oraz ze skrzynek. Idealnie mi to pasuje do buildu. Pewnie na początku będę to grał, bo po prostu będzie więcej dropa i otwieranie skrzynek, to jest zajebiste, ale do większości buildów to nie będzie miało żadnego znaczenia, umówmy się. Być może będą ludzie, jestem w stanie sobie to wyobrazić, że ktoś, kto będzie prosił streamerów, czy może wejść na ich mapy po ich mapie i może sobie pokrzyżyć na, na zwłoki na ich mapie. Czy tutaj będzie można zrobić M F Warcry'a z Diablo dwa? Nie wiem, ale bardzo możliwe. Czy to będzie działało na bossy? Dalej ta sama odpowiedź. Nie wiem. A, ale wyobrażam sobie, że takie M F-y będą biegały z tym okrzykiem, żeby mieć podwójne dropy na przykład. Jeżeli oczywiście ten M F będzie na to oddziaływał w jakikolwiek sposób, tego nie mamy nigdzie potwierdzonego, nie wiemy o tym. Być może na Q and A, który jest aktualnie, coś o tym powiedzą. Fajnie, by ktoś zadał takie pytanie, bo to jest giga ciekawe. Lecisz mapę, relok i druga z okrzykiem. Też nie głupie. Tylko według mnie te jewele, te sokety tutaj to będzie najciekawsza rzecz z tej ligi, z racji tego, że dostaniemy część innych ascendencji. A pomyślcie sobie, że mamy takie sokety, więc możemy taki soket na przykład jak Frenzy Charger wystakować krotnie. I będziemy mieli sześć procent za każde Frenzy. Gdzie Frenzy mamy dziesięć, to jest sześćdziesiąt procent movement speeda za darmo na każdej klasie postaci. Więc a tutaj nic nie pisze o tym, że nie możemy stakować tego samego moda. Więc jeśli gramy przed Accuracy Stackerem, pikniemy jeszcze trzy nody na Accuracy Stackera, będzie porąbane. Z Juggernauta jakieś rzeczy odnośnie defensywy, Glada, no to mamy Fortify'a, Impale. Jestem ciekawy, jak wygląda Impale'owa, bo jeżeli tam jest plus jeden do Impale'a, to w teorii pewnie nie będzie, będzie physical od do plus armor i tego Impale'a nie będzie, a można sobie tutaj pomyśleć. Plus tak, to jest niemodyfikowalne, więc takie, jakie dostaniemy, takie będziemy mogli używać bez rerolowania i warto, nawet jeżeli nie będziemy grali tego, gdy spotkamy tą kobietę, warto będzie sprawdzić, jakie ma, ma te charmy, bo tak naprawdę możemy trafić jakiegoś totalnie sztos, który będzie bardzo dużo warty, więc jeżeli nawet nie będziemy grali tej mechaniki, to będzie dodatkowa mechanika, w której będziemy mogli kręcić sobie dużo currency. To będzie tradowalne. Nie ma nigdzie powiedziane, żeby to było nietradowalne, ale zobaczmy jeszcze w tekście. Mówili poza tym, że warto jest sprawdzać to, jeżeli nawet to nie gracie, żeby to potem sprzedać innym graczom. Nie ma nic napisane o tym, że to jest nietradowalne, więc mniemam, że jest tradowalne, ale jeżeli ktoś to potwierdzi, że jest nietradowalne, to możecie napisać to w komentarzu. Ale mówili, to co słyszałem, to mówili, że warto jest sprawdzać, żeby nawet potem komuś to sprzedać. Jestem prawie na sto procent pewny tego. Zobaczmy dalej. Nowe itemy. Plus dwanaście do level socketed skill gemów. Przepraszam, co? Minus dwa do socketed skill gemów per socketed gem. To nic nie znaczy.
Wyobrażacie sobie aura bota, który będzie w tym trzymał trzy aury, typu Grace, Grace, Determinacja i aura na resistę? To są skill gemy. Empower to nic nie da. Albo aura na damage, plus sześć do na przykład Purity of Elements jakiegoś, typu Purity of Fire, otrzymywanego maksymalnego resista. Plus na armor ma tysiąc, tysiąc armor, to jest całkiem ok, no. Plus dwa, plus dwa to duration na przykład. Bardzo ciekawy item. W końcu są itemy, które widzę i mówię, nie, chaos jest warty. Alchemik. Giga użyteczny item. Albo curse'y, które dostają w tym momencie bardzo dużo mocy per level, albo Mana Forge z kokiem. Jakoś dałoby się to zgrać. Nie będzie warte chaosa. Mi się wydaje, że to może być więcej warte. Mi się wydaje, że bardzo dużo ludzi stworzy coś na to od razu, bo nawet do aur, nawet do aur to jest giga mocna rzecz. Nie wiem, jak bardzo dobrze skaluje się R F na cztery L C. Do tych gemów, które potrzebują mało supportów, nie? Krzywa obrażeń względem levelu kończy się na trzydziestym drugim poziomie i ona się od trzydziestego drugiego poziomu bardzo wypłaszcza, więc powyżej któregoś poziomu nie opłaca się po prostu mieć więcej leveli gemów. To chyba był trzydziesty drugi, jeśli dobrze pamiętam. Popraw mnie ktoś, jeśli tak, ale jeśli nie, ale wydaje mi się, że, że trzydziesty drugi level gemu to już był wypłaszczanie się obrażeń. Ale trzeba to na przykład Summonera w tym trzymać, nawet na... No, naprawdę jest bardzo dużo dobrych rzeczy. Tu jest giga dużo dobrych połączeń. Okej, kolejny item. Reflect, reflect, reflect. Okej, okay, to jest zerowanie resistów przeciwnikom, którzy uderzą cię. To jest giga mocne dla R F-a. To jest giga silne dla R F-a. Tylko że to jest czapka. Wszystko, co będzie dostawało hity na mordę, jakikolwiek build, który będzie bardziej tanki, będzie bił z elementów, bardzo fajny item. Do R F-a, gdyby to nie była czapka, tylko jakiś, nie wiem, ring albo cokolwiek innego, to byłoby zajebiste. Animate Guardian, spoko, tylko musiałbyś mieć miniony też w Fire'ze, z Teoli, Raging Spirity, ale zapewne jeden C, zapewne jeden C. Dobra, ostatni item z tych itemów, ale jeszcze będą ukryte itemy, więc nie regulujcie odbiorników. czterdzieści maksymalnego życia za każdy pusty socket gdziekolwiek w każdym itemie. Accuracy za pusty zielony socket, maksymalna mana za niebieski i osiemnaście A L R S-ów za każdy biały socket na itemie. Pusty. To się ładnie łączy z tamtą postacią, nie? Z tamtym Ascendencji. Ascendencji nie tym, tylko tym Ascendencji. Dokładnie. Czyli jak połączymy ten ring z tym Ascendencji, to możemy jakby dwukrotnie wykorzystać puste sockety dzięki temu. Więc to gdzieś tam, gdzieś tam robi jakiegoś kombosa między tymi dwoma interakcje, nie? All resy z białych. No, myślę, że to może być ciekawe. Tak, no będzie można. Najlepiej to będzie na jakichś rękawiczkach czy hełmie zrobić w połączeniu z tamtym Ascendencji. Wtedy będziesz miał czterdzieści osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt dwa resa z samego jednego itemu z czterema białymi socketami, co jest huge. Prawie zamykasz sobie rezisty za pomocą tego. Brakuje się tam po sześćdziesiąt, ale dalej jest całkiem spoko. Kolejna rzecz ze strony zapowiedzi jest powrót ultimatum. Tutaj powinna dziś pojawić moja reakcja teraz ze streama w czasie trwania tego, jak to pokazali. No ja się cieszę.
Jest to jedna z lig, w którym ja bardzo ubolewałem. Ultimatum jak wyszło, było bardzo pobugowane, nie dało się grać przez pierwsze dwa dni ligi. Streamerzy mieli jakieś swoje klienty i wchodzili poza kolejkami. Zbugowana liga, gdzie Emparian dostał bana za abusowanie, czyli używanie błędów w grze. Generalnie dużo się odwaliło na tej lidze. Bardzo wtedy. Liga sama w sobie też była po lidze innej w kółkach, czyli to był Ritual. Było zaraz po Ritualu, który był też okrągłą ligą, takim kółkiem. Dostaliśmy kolejne kółko i była trochę gorzej odebrana. Wracają również challenge. Nie, to jest zwykłe ultimatum. Nie, to jest, to jest challenge. I challenge z ultimatum polegają na tym, że wchodzimy na mapę taką przygotowaną, wkładamy daną rzecz, czyli na przykład tutaj są Azyran Reward, karta, gdy ją wsadzimy, uda nam się zrobić ultimatum, otrzymujemy dwa razy więcej kart. Jeśli wykonamy, jeśli przeżyjemy to. Tu są różne losowe mody. Generalnie no jest to dość trudniejszy encounter, wiadomo, że nie każdy będzie mógł go zrobić, ale wiem, że na pewno tam będą diviny i jakieś ogólnie dobre orby, bo tak było też wcześniej. Ludzie to sprzedawali, gdy mieliśmy w nagrodę podwojenie pięciu divine'ów, to sprzedawali to za dwa divine. Wtedy były egzalty. I mamy nowe katalisty, dzięki którym będziemy mogli dawać quality na skoruptowane itemy. I to jest nowe i katalisty jako takie z tego powodu, że Metamorph znika, wszystkie katalisty będą teraz dostępne tylko i wyłącznie w Ultimatum. Wszystkie rzeczy w Atlasie, również odnośnie Metamorfa, nie wiem, co powiedziałem przed chwilą, chyba nie Metamorfa, w każdym razie chodziło mi o Metamorfa, również zostają w Ultimatum. No i teraz jedna z największych rzeczy na tej lidze jest to, są to Transfigured Gemy i to jest coś ogromnego. To może bardzo zmienić budowanie postaci, tworzenie buildów. Generalnie to może być giga ciekawa zmiana, która zmienia nam nasze skille użytkowe w jakiś odpowiedni sposób. Znikają enchanty na hełmach, w ogóle znikają enchanty, bo teraz laby właśnie będziemy robili po to, plus lab ma nowe nagrody, takie jak na przykład zmiana gemów na gemy typu Empower, dawanie gemom expa, bardzo dużo różnych zmian związanych, więc nie będzie już enchantów na hełmach, więc jeśli macie jakiś build, który bazuje na enchancie na hełmie, typu Spark strzela w kółko, chyba to jest teraz na enchancie, być może będzie alternatywne quality gemu, nowe quality gemu, które będzie właśnie to robiło, bo alternatywne quality gemów również znikają i wszystkie te rzeczy będą teraz w jednym miejscu. Nagrody, które będziecie mieli na hejście, alternatywne gemy, również się zmieni, będą tam teraz inne nagrody po prostu, a wszystkie rzeczy związane z gemami, zmianami w gemach będą lokowane tutaj. I Kuba mi wysłał na party, zobaczmy, jakiś przykład nagrody z dzięki Kuba, ale zaraz zobaczymy, bo podpowiem będzie w tych Transformuj Skill Gem w Transfigured Gem tego samego koloru, czyli gdy wrzucimy zielony gem, będziemy mieli zielone Transfigurated Gemy do wyboru. Skill, żeby był randomowym Transfiguratem, bo tych Transfigurate'ów na każdym gemie również będzie wiele. Tutaj jeszcze jest stworzenie Factor Lensu, czyli lensa, który możemy przełożyć sobie expa z gemu na gem. I to wygląda giga ciekawie. I teraz zobaczmy niektóre z nich. No więc po dywagacjach tutaj na temat tego nie będzie hełm enchantów, więc hełm enchantów nie będzie w grze. Przynajmniej tak mi się wydaje z tego, co jest tutaj napisane, bo oni piszą, że Quality alternatywne, enchanty i Unique Threshold Jewele będą po prostu jedną rzeczą. Przeczytajmy jeden losowy zenchantowany skill. Flame Dash of Return. Jeżeli powtórzymy jego użycie, to wrócimy w poprzednie miejsce. Więc jak go klikniemy dwa razy, to polecimy do przodu i wrócimy sobie do tyłu. Ktoś chciał Frost Bombę. Frost Bomba of Instability traci swój cooldown, trwa przez półtorej sekundy i po prostu możemy używać jej jako głównego, głównej rzeczy do zadawania obrażeń. Czy Heisara straci PoE? No nie, bo tam jeszcze nowe rzeczy uzyskania, więc nowego tam po prostu będzie za to. Być może to będzie wychodzić również całkiem nieźle. W zależności co tam będzie oczywiście. Zombie pokaż. No zombie jest taki, że po prostu spada z nieba. Nie potrzebujemy już korpsów. Widziałem, jak mi śmignęła Kuba, replika Covenantu, a nie patrzyłem na nią. Frostbomb totemiarz? Możliwe. Blade Trap fajne. Blade Trap of Great Sword. Okej, może użyć wtedy two-handów. Ciekawe. Jestem bardzo ciekawy, oni mówili, że jest ich ponad setka, czy jest ich w okolicy setki, więc jestem bardzo ciekawy, jak dużo różnych ciekawych kombinacji tutaj będzie. Blade, też o tym pomyślałem. Replika Covenanta ma added cold zamiast chaos. To bardzo fajnie. sto plus. Więc tutaj może być naprawdę to bardzo ciekawie. To mówię, to daje masę, masę rzeczy, możliwości do tworzenia jakichś nowych buildów. Blink Arrow ma trzy kopie, które maksimum trzy, które już będą używał Elemental Hita. Bardzo ciekawego summonera z Blink Arrow zrobić w takim razie. Miniony zadają sześćdziesiąt procent więcej obrażeń. Dużo. A tutaj klony używają Rain of Arrow do levelingu. Zajebista rzecz. Tak dzisiaj będą również patch note. Animate Weapon of Ranged Arms i możemy tworzyć sobie łuki albo Lingering Blade i możemy mieć aż do sześciu broni. Czyli możemy biegać sobie z sześcioma łukami. No to, to było, prawda? Mieliśmy, było alternatywne quality chyba to zrobiło. Volcanic Fissure of Sneaking. No to brzmi dość normalnie, po prostu, że będzie się przedzierał pomiędzy, nie rozumiem trochę opisu. A, że trzy razy erupcja następuje trzy, trzykrotnie, no to to jest huge. I tak, na, na ten moment musimy poczekać, aż dostaniemy wszystkie gemy. Mam nadzieję, że nie będzie w patch notach i dzisiaj nie będę musiał tego czytać, tylko powiedzą odkryjcie to sobie, ale tak nie będzie, pewnie będzie, pewnie będzie to w patch notach. Ostatnie patch noty były krótkie, to będą giga długie. Dzięki mister Som. Dobra. I są jeszcze supporter packi, nie będziemy już je oglądać. Jeżeli ktoś będzie chciał je pooglądać, to oczywiście, to oczywiście macie je w opisie. Zobaczmy, co jeszcze devowie dla nas ukryli. W tajnych rzeczach nikt nigdy nie klika, ale ja jako streamer muszę w nie klikać, bo wtedy mam wszystkie fajne rzeczy. I zobaczymy, co jest tam ukrytego. Blight of Contagion, to jest znowu skilli, wtedy Contagion będzie przynosił naszego Blighta. Wydaje się spoko, wydaje się silne. Zobaczymy, czy będzie na tyle dobre, żeby tego używać oczywiście. Czyli mamy dodatkowe trzy rundy podczas całego Encountera Ultimatum. Nie możemy mieć bossa i nie możemy wybrać rzeczy, które będą nam utrudniały to ultimatum, ale trzy dodatkowe rundy to jest bardzo dużo względem ultimatum, bo ultimatum skaluje się tak, że mniej więcej do ósemki, czyli do ósmego poziomu ono bardzo mało dropiło, ale jeśli trafiliśmy dziewiątkę i dziesiątkę, to te dropy były naprawdę dobre. To były T zero uniki, T jeden uniki, to było dobre currency, więc bardzo spoko rzecz i będziemy dawali radę oczywiście te trzy dodatkowe rundy jakoś tam wytrzymać.
Ale nowe uniki, które nie były na stronie. Zobaczmy, co tutaj jest. Ring. I one chyba mają być w ogóle z Ultimatum, z tego co pamiętam, to ma być z Ultimatum. No ten ring jest porąbany, nie? Chaos, Fire, Crit, Armor Energy, życie, mana, all resy, attack speed i maximum quality jest dwieście. Nie wiem, co znaczy maximum quality. O kurde, okej. Czyli że możemy wbić quality temu ringowi do dwustu, podnosząc jedną ze statystyk do dwustu. Czyli zamiast dziesięć procent resu będziemy mogli mieć tutaj trzydzieści procent all resów. Najlepiej chyba to brzmi crit multi, czterdzieści pięć procent crit multi, caster dla cast speeda. Multi chyba nie jest cast, castem w tym przypadku. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie jest. Ciekawe, ciekawe. I buty. trzydzieści procent lightning resist. Ok, kiedy dostajemy hita, to dostajemy randomowo od czterdziestu redukta do stu procent increase do następnego hita. Czy można to jakoś zabusować? Można Forbidden Rite'em, gdzie kastuje na nas i szukać po prostu dobrej rolki na obrażeniach i przebiegać sobie tak mapy. Można pewnie Bone Shatterem samym to aktywować, ale raczej jeden cały co Sanctum nic się nie zmieniło. I to wszystko. All damage can poison. To jest bardzo duże. To jest ogromne. Jakby możemy zrobić castera na przykład, możemy zrobić spark, możemy zrobić poison sparka i jedyne, co potrzebujemy, żeby poisonować sparkiem, jest ten przedmiot. Naprawdę duży, bo mamy od razu sto procent szans na poison, bo to tak działa. Musimy konwertować obrażeń w żaden sposób. To jest mega silna rzecz. Skąd Catalyst? To jest ultimatum. Minion też? Nie, bo to działa na ciebie, na twoją chyba broń. Chyba działa tylko na ciebie, nie jestem pewny. Molten Poison robi brr jak najbardziej. To nie jest flaszka, to działa cały czas. Burn nie może poisonować, bo nie jest hitem, jest dotem. Ale ta flaszka wygląda giga mocno. Grafiki bardzo ładne. Bardzo ładne grafiki dali. Okay, to jest wszystko. Mamy jeszcze ukrytą jedną rzecz. Rzecz odnośnie P O E dwa. Shotgun, lodowa ściana, automatyczny, automatyczny shotgun. Okej. No dobra. To i tak będzie zmontowane, więc tu już będziemy się żegnać. Nie wiem, czy będę wrzucał te screeny, zobaczymy. Na razie YouTube. Pewnie dzisiaj albo jutro wyjdą jeszcze patch note'ów razem z skrótem. Zapraszam do subskrybowania, zostawiania lajka i do wpadania na streamy. No, pojebany czat, pojebany, idziemy do Kuby.